Siema, z tej strony gang Gandzia Mafia. To nasz pierwszy odcinek na YouTubie. I dzisiaj wam przedstawimy wszystkich uczestników naszego gangu. Ja jestem Ogryzek. Po mojej lewej jest Szefo aka Eustachy.
Cześć.
Po jego lewej znajduje się gostek o imieniu Juzek.
Cześć.
A obok Józka znajduje się Gwizdek.
Jestem Gwizdek. Lubię jeść chipsy. Moją pasją są, jest oglądanie drzew. Lubię wycinać katalizatory i kraść ludziom rzeczy. Lubię chodzić po urbexach, ale się tego boję. Lubię siedzieć na schodach, ale też się tego boję, bo tam często duchy stoją. Lubię kosić trawę, bo ma ładny zapach. Lubię wąchać kwiaty, bo śmierdzą. Pa- lubię patrzeć w niebo, bo jest takie świecące. Ale lubię też moje ulubione okulary różowe i moich najlepszych kolegów, którzy są po lewo. Juzek, <laughs> biały garnitur i to tyle. Ja nie pamiętam więcej. Nie pamiętam, co było za młodości i tak dalej. Ale lubię jeść chipsy Lejsy i pić Coca-Colę. To tyle.
Pa!